Rączki ma malutkie dzidziuś, tak? Paluszki ma małe? Ile ma tych paluszków?
Ma bluzę.
Bluzę? A Tomek ma inną dzisiaj bluzę, nie?
To jest bluza i to jest bluza.
No.
I bluza.
No. A poczekaj, odsuń troszeczkę. O, no. Dzidzia śpi sobie, tak? No i co ma? Co te dzidzie robią, powiedz?
Pasą.
No, Jedzą i co jeszcze robią?
Jedzą. Kupę.
No tak? A jeszcze Piją co?
Kupę.
I co piją?
Mleko.
No. Te dzidziusie to są takie, nie? Leniuszki.
Leniuszki.
Cały dzień śpią tylko.
Tasi, to ten dzidziuś kupił.
Co ten dzidziuś kupił dla Tomka? Co on kupił dla Tomka?
O.
Tomkowi?
O.
No. A gdzie ten dzidziuś ma nosek?
A tu.
Tu ma nosek? Tu gdzie Tomuś? No.
Miałem się zepsuł.
Co się zepsuło?
Namiot.
Namiot się zepsuł?
Tak.
Nie, działa.
Nie, to jest miałem, który się zepsuł.
No to później naprawimy, tak?
Namiota.
Mhm, naprawimy namiot.
Co to ten pan robi?
Co ten pan robi tam?
Sipo jajaki tutaj.
No. A gdzie ten dzidzia śpi? Pokaż.
W łóżeczku.
W łóżeczku śpi?
Tak.
A w nocy?
Tu.
No.
Kopa. Budują.
Zobacz, Tomek, jaka to jest taka ładowarka wielka. Widzisz?
Koła.
Buldożer.
Buldożer.
Butelki przywieźli. Tomek, kochasz tego braciszka swojego?
Kochany jest, nie?
Kochany.
Mm.
O.